W materiale zaprezentujemy krótką instrukcję obsługi programatora CH341. Programator ten jest to, można powiedzieć, zamiennik do popularnego programatora Pony Prog, który występował kilka lat temu w naszej ofercie. W tej chwili jest to uniwersalny programator do pamięci szeregowych SPI z serii 25 oraz I2C 24C. Podłączamy programator do portu USB. Uruchamiamy program obsługujący i na przykładzie pamięci 24C64 Atmela pokażemy, w jaki sposób zaprogramować tą pamięć. W jaki sposób wybrać układ. Możemy na dwa sposoby. Wpisując symbol układu, czyli 24C64 i wybierając odpowiedniego producenta, czyli tutaj mamy tak, lub ręcznie określając serię i typ układu. Mam wybraną pamięć AT24C64. Jest to nowa pamięć, więc nie jest niczym zapisana. W jaki sposób wkładamy pamięć do podstawki? Trzymam programator w ten sposób. Pamięć wkładamy kluczem do góry. Klucz układu jest to wyżłobienie lub kropka na układzie. I tak jak pokazuje program, w ten sposób. W naszym programatorze podstawka jest wlutowana odwrotnie niż pokazuje program. To jest poprawny sposób włożenia układu. Mamy tutaj dostępnych szereg różnych ikon. Open to jest otwarcie pliku z bufora komputera. Save zapisuje nam ten bufor na komputer. Fill wypełnia nam bufor daną wartością, jaką chcemy. Mogą być to same F lub inna wartość, którą możemy wpisać tutaj. Swap, zamiana bitów. Auto jest to szereg funkcji, że tak powiem, automatycznych. Blank, sprawdzenie, czy dany układ jest skasowany. Możemy to teraz użyć tej opcji. Sprawdzamy blank, czyli programator sprawdza, czy układ jest skasowany, czysty, ma same F-ki. Otrzymaliśmy komunikat, że układ jest czysty. Teraz możemy użyć opcji read. Read jest to odczyt zawartości tego układu do bufora komputera. Odczytujemy i jak wcześniej wspominałem, układ jest skasowany i mamy same F-ki.
Teraz pokażę, w jaki sposób zawartość z komputera zapisać na tą pamięć. Otwieram sobie przykładowy plik nowy wsad.bin. OK. Mamy coś zapisanego i rozpoczynam opcję programowania poleceniem program. Jak widać, tutaj idzie wszystko. Możemy jeszcze po zakończonym programowaniu następuje weryfikacja, czyli porównanie bufora komputera z wgraną przed chwilką zawartością do układu. Możemy tę opcję powielić, używając polecenia weryfikacji, czyli jeszcze raz weryfikujemy i otrzymaliśmy informację, że bufor jest taki sam w komputerze i w układzie. Możemy teraz tę pamięć skasować. Pamięć jest skasowana i sprawdzimy, czy nastąpiło skasowanie poprawne. Tak, układ jest czysty. Zamykamy program. Dziękuję, do widzenia.